Dlaczego psychiatrzy się znają na internecie? Bo wiedzą, jak działa web. Cześć, tu Roman, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. W zeszłym tygodniu dobiegł końca cykl o tworzeniu strony internetowej, która nie jest jeszcze do końca skończona, ale powiedzmy, że doszła do takiego momentu MVP. Oczywiście pod adresem helloroman.com nadal jest informacja, że strona jest w przebudowie, czy też jakby w rozbudowie, ale musiałem to zrobić, bo było tam jeszcze kilka rzeczy, których po prostu się wstydzę i nie chcę jej tak po prostu wrzucać już na amen, tylko najpierw ją jeszcze trochę dokończę, a później dopiero ją wrzucę w całości. Niemniej przyszedł czas na takie podsumowanie całej tej serii, bo podczas tworzenia tego wszystkiego wydarzyło się naprawdę kilka ciekawych rzeczy. Kilku rzeczy ja się nauczyłem, kilka rzeczy wyszło tak jakby niezaplanowanych, ale wydaje mi się, że efekt tego wszystkiego jest całkiem ok. Nie mówię oczywiście o efekcie związanym jakby z wyglądem czy z działaniem strony, tylko z efektem w rozumieniu tego, co wydarzyło się właśnie podczas tworzenia. Zaraz do tego przejdę. Najpierw liczby. Ta seria zajęła mi 12 odcinków, tych poniedziałkowych, plus 4 live'y, z czego jeden był na Twitchu, czyli nikt go już nigdy nie zobaczy, bo się sam usunął, ale 3 są nadal na YouTubie i można je obejrzeć. Pod warunkiem, że ktoś ma zapędy masochistyczne i lubi oglądać tego typu materiały, bo uprzedzam, że tam jest grubo czasami, naprawdę, więc nie wiem, czy jeszcze ktokolwiek będzie miał ochotę to oglądać, natomiast jest to do wglądu, można sobie zajrzeć i zobaczyć, co tam się wydarzyło. To co ciekawe, to że te wszystkie filmy razem wzięte mają około 480 minut, co daje nam 8 godzin materiału, co jest naprawdę no, sporym materiałem, bo mój kurs z Reacta ma chyba tyle, ten drugi, więc no, <laughs> jest to taki powiedzmy drugi kurs po prostu nagrany przeze mnie. Natomiast ważne jest właśnie to, żeby nie traktować tego jako kurs, absolutnie, to nie było moim zamiarem i mam nadzieję, że nikt nie potraktuje tego jako jakiś tutorial, jako jakieś lekcje, bo absolutnie nie o to mi chodziło. Bardziej to była taka próba udokumentowania tego, jak powstaje taka strona w takim prawdziwym życiu, razem ze wszystkimi wzlotami i upadkami, z potknięciami, z błędami, które popełniłem. Czyli to był taki naprawdę real life i po prostu nic tam nie było reżyserowane. Wiadomo, że te odcinki poniedziałkowe były czasami krótsze, były czasami pocięte, no bo ciężko, żebyście oglądali 3 godziny materiału, jak po prostu się męczę z czymś. Od tego były live'y, które wychodziły raz lepiej, raz gorzej, natomiast musiałem to wszystko jakoś skompresować, inaczej ten materiał trwałby jeszcze więcej niż 8 godzin, pewnie jakieś 20 albo 25. Więc sami rozumiecie, zrobiłem to dla waszego dobra. Natomiast jeszcze raz podkreślam, ten cykl nie jest kursem. Zupełnie o co innego mi tutaj chodziło. Chciałem wam pokazać, jak ja podchodzę do rozwiązywania niektórych problemów, jak w ogóle podchodzę do takiej koncepcyjnej pracy. Na samym początku dobrze widzieliście i mam nadzieję, że ta część właśnie koncepcyjna dała wam też jakieś może pomysły na to, jak wy będziecie realizować tego typu projekty. I podczas tego cyklu pojawiło się kilka takich punktów, które można wyróżnić, które można podsumować. Pierwsze to było właśnie przygotowanie koncepcji tej strony, czyli jak zabrałem się w ogóle do wymyślenia tego, co ja chcę tam umieścić. Był brief, który Urządziliśmy w jednym z odcinków. Później było szukanie inspiracji do tego, skąd w ogóle czerpię inspirację, gdzie szukam pomysłów na to, jak mogłaby moja strona wyglądać. Tutaj jak zwykle podkreślam, że sprawdza się przysłowie steal with pride. Oczywiście nie chodzi o to, żeby kraść jeden do jeden czyjeś pomysły, ale jeśli coś nam się podoba, to ukradnijmy z niego chociaż 10% i zróbmy z tego coś swojego. To zawsze fajnie działa i wydaje mi się, że w moim przypadku też to zaowocowało tym, że ten layout wyszedł całkiem ładny. I właśnie kolejnym etapem było projektowanie tej strony. Zajęło to kilka odcinków, chyba 2 albo 3, gdzie po prostu tworzyłem w Adobe XD cały layout dla mobilki i dla desktopu. Ostatecznie byłem bardzo zadowolony z tego efektu i to była chyba taka najbardziej nagradzająca dla mnie część tego całego cyklu, czyli to, jak ten projekt na końcu wyglądał w XD-ku. To było całkiem spoko. Później się zaczęły problemy. Bo kolejnymi etapami oczywiście była konfiguracja projektów Gatsbym i Styled Components, wdrożenie tego, wyprodukowanie tego kodu, przynajmniej w części, tak żeby doprowadzić to do jakiejś takiej formy, która jest powiedzmy znośna. No i oczywiście deployment na samym końcu, który akurat też okazał się całkiem prosty, więc to było git. Ale to, co najciekawsze i co chciałem tutaj powiedzieć, to rzeczy, które pokazałem, a niekoniecznie chciałem je pokazywać podczas tej serii. Jedną z nich było na przykład to, że niektóre rzeczy, które sobie zaplanujemy, po prostu zabierają nam więcej czasu niż początkowo estymowaliśmy. Mi się wydawało, że mam całkiem dobrze to wszystko poukładane, ale mimo wszystko brak czasu i taka trochę presja zżarła mnie i nie jestem do końca zadowolony z tego, jak w tym 12 odcinku wyglądała ta strona. Ona powinna być trochę bardziej rozbudowana do tego momentu, kiedy ją deployowałem i przyznaję się tutaj do błędu, ale też miałem wrażenie, że ta seria zaczyna się ciągnąć i nie chciałem jej ciągnąć w nieskończoność. Właśnie dlatego chciałem ją tak uciąć, już po prostu zrobić to i przejść dalej do tematów, które są może trochę łatwiejsze do pokazania w tej poniedziałkowej serii, które też nie będą nakładać na mnie takiej dużej presji, że ja muszę coś ciągle kontynuować, ciągle co tydzień pokazywać coś nowego, jeśli chodzi o jeden taki zamknięty projekt, bo było to naprawdę niezmiernie trudne dla mnie i takie wyczerpujące. Druga rzecz, która wyszła na jaw, wydaje mi się, że może mieć bardzo pozytywne pokłosie, bo okazało się, że nawet jak ktoś pracuje jako deweloper, to może się czasami w taki błąd, trafić na taką ścianę, która jest żenująco prosta do przebicia, bo to naprawdę czasami były takie banalne rzeczy, które mi się przytrafiały, zwłaszcza na live'ach, gdzie nie mogłem tego wyciąć. Po prostu, nie wiem, stylowałem przez 15 minut na przykład ikonę w SVG, bo miałem jakiś z nią tam problem. A przecież to jest taki banał, to jest takie proste i w ogóle nie powinno mi to zajmować za dużo czasu. A jednak no, zdarzają się też takie błędy, więc to pokazuje, że to nie jest tak, że jak się jest programistą, to po prostu od początku do końca wiemy, co robimy, tylko często to jest takie grzebanie właśnie, nie powiem czym.
W błocie. No i trzecią taką rzeczą z tego całego reality show, które wam zaprezentowałem podczas 12 odcinków, było to, że czasami mam po prostu totalnie chujowe dni, robota mi idzie jak krew z nosa, totalnie nic mi się nie chce, ale przyznawałem się do tego otwarcie i też powiedziałem to w jednym z odcinków i większość z was podeszła do tego bardzo spoko, byliście bardzo mili i wyrozumiali i za to bardzo wam dziękuję. Ale z całej tej serii wyniosłem też dwie takie bardzo pouczające rzeczy, które na pewno wezmę pod uwagę podczas tworzenia jakichś przyszłych odcinków. Z jednej strony nauczyłem się tego, żeby zupełnie inaczej podchodzić do takich cyklów, w których prezentuję jakiś jeden projekt. To znaczy nie wiem, czy to będzie kurs, czy to będzie właśnie jakiś taki cykl odcinków, czy seria jakichś tutoriali. W każdym razie wszystko, co będzie jakąś taką zamkniętą formą, muszę przygotować w jakiś inny sposób. Jeszcze nie mam do końca pomysłu na to jak, natomiast czułem, że to, co robiłem teraz, było dość chaotyczne i czasami wprawiało mnie naprawdę w duże zakłopotanie, żeby coś tutaj ciekawego pokazać. Bo czasami łapałem się na przykład na tym, że nie wiem, jest koniec niedzieli, ja siadam do nagrywania i właściwie w poniedziałek rano, czyli na następny dzień mam coś wypuścić, a nie mam totalnie nic. Wynikało to też z tego, że po prostu miałem naprawdę bardzo, bardzo mało czasu na to wszystko i to jest właśnie druga rzecz, której się nauczyłem, żeby nie robić tak wielu projektów na raz, bo z jednej strony miałem vloga, te czwartkowe odcinki, które zawsze wymagają pewnego przygotowania, z drugiej strony kwiecień, maj to był dla mnie taki czas, kiedy miałem dużo takich aktywności trochę poza YouTube'owych, bardziej takich rzeczywistych, czyli miałem jakieś wykłady, byłem na Design Labie z moim bratem, miałem Hello Roman and Friends, czyli meetup, który się wydarzył 15 maja. Generalnie było dużo takich wyjazdów, rozjazdów, rzeczy, które sprawiały, że nie mogłem nagrywać, siedzieć przy kompie w chacie. Do tego jeszcze kończyłem mój drugi kurs o Reactie, który zabierał mi ogromną ilość czasu, bo to była duża presja, żeby po prostu to skończyć i wypchnąć. No i do tego jeszcze Roman sobie dołożył po prostu na plecy tę serię o tworzeniu strony, która dodatkowo jeszcze budowała to napięcie, ponieważ co tydzień, co poniedziałek musiałem pokazywać jakiś progres, coś nowego, a czasami było tak, że właśnie w niedzielę wieczorem nie miałem nic nowego i musiałem to na szybko, na gorąco kleić, co zresztą pewnie widzieliście w tych odcinkach. Oczywiście nie wszystkie były jakościowo wystarczająco dobre, ale też no, musiałem jakoś to wszystko pożenić, żeby po prostu być konsekwentnym i to wypuszczać. Jestem takiego zdania, że nie wszystko musi być super perfekcyjne, chociaż dla mnie samego jest to trudne do zaakceptowania, bo wolę robić rzeczy, które są na bardzo wysokim poziomie. Natomiast są takie chwile, gdzie trzeba po prostu przymknąć oko i wydawało mi się, że jak nie wypuszczę tych odcinków w poniedziałek, to będziecie mieć mi za złe, to po prostu będziecie oczekiwać, żebym to robił, a ja tego nie wypuszczę, więc no, było to trudne do pogodzenia tak wewnątrz siebie, ale to też jest nauczka dla mnie, żeby po prostu mierzyć siły na zamiary, a nie rzucać się na wszystko jak. Ale tą serią o tworzeniu strony udowodniłem, wydaje mi się, że udowodniłem taką jedną dość ważną rzecz i właśnie przed chwilą o tym już wspominałem, ale jeszcze raz to podkreślę. Dość powszechny jest obraz programisty, który doskonale wie, co robi. To znaczy, że jeśli ktoś jest deweloperem, to jest po prostu chodzącą dokumentacją technologii, których używa. Że on siada do klawiatury komputera jak pianista na konkursie chopinowskim. Po prostu odgarnia frak, poprawia się, reguluje krzesło i zaczyna pisać. I to tak nie wygląda, bo zazwyczaj jeśli stajemy przed jakimiś takimi bardziej skomplikowanymi problemami, to robimy kupę błędów, piszemy mnóstwo niepotrzebnego kodu, który ostatecznie usuwamy, iterujemy po tym kodzie, czyli sprawiamy, żeby on był coraz lepszy, może szukamy jakichś bardziej optymalnych rozwiązań, sprawdzamy, jak działa performance. Czasami po prostu totalnie nie wiemy, co mamy zrobić, szukamy na Stack Overflow, czytamy dokumentację po 10 razy. Jest tego naprawdę sporo i wydaje mi się, że tą serią właśnie dobrze pokazałem to, że każdy czuje się w jakiś sposób zagubiony podczas pisania kodu. Mniej lub bardziej wiadomo, że z doświadczeniem często wiemy, gdzie szukać odpowiedzi, natomiast to nie jest tak, że te odpowiedzi zawsze mamy w naszych głowach. Zauważcie, że ten projekt mimo wszystko nie był aż tak skomplikowany, to była prosta strona w Gatsbym i Styled Components, czyli tak naprawdę nie była to jakaś zaawansowana aplikacja, która po prostu wymaga jakichś ogromnych decyzji o architekturze, o performance i tak dalej, więc mimo że to był tak prosty projekt, to nadal sprawiał on czasami niemałe problemy. I kończąc, tylko chciałem odpowiedzieć na pytanie, które pewnie w niektórych głowach się pojawi, czyli kiedy w końcu pojawi się strona helloroman.com, bo jak pewnie widzieliście, jest tam po prostu informacja o tym, że ona jest nadal rozbudowywana. W tej chwili tworzę kurs numer 3 o Reakcie, React zaawansowany, będzie się nazywał Magia Reacta i jeśli już go skończę, a mam nadzieję, że zrobię to w czerwcu, to w lipcu zabieram się właśnie za tworzenie mojej strony. Wtedy będę miał taki czas na tylko to właściwie i na vloga. Nie planuję wtedy żadnych dodatkowych aktywności, więc będę mógł się na tym skupić, dowieść to. Poza tym umówmy się, że jak będę miał kilka godzin dziennie na to, no to w końcu uda mi się to zrobić i po prostu napiszę to w kilka dni. Problemem tutaj było to, że po prostu w maju i w kwietniu miałem super mało czasu na to i wyszło jak wyszło. Ale mam nadzieję, że Wam się podobało i tutaj przechodzimy do najważniejszego punktu tego odcinka, czyli po prostu dajcie mi feedback, jak Wy oceniacie tę serię, ponieważ mój impostor syndrom i samokrytykanstwo i po prostu samo zaoranie nie pozwala mi myśleć o tym w dobry sposób, ale mam taką cichą nadzieję, że może Wam to pomogło. Podzielcie się opiniami, powiedzcie, co o tym myślicie. Będę Wam na maksa wdzięczny za cały feedback. A tymczasem żegnam się z Wami. Wielkie dzięki za obejrzenie tego podsumowania i widzimy się w następnym odcinku. Na razie. W zeszłym tygodniu doszedł...
Kto doszedł? Kto doszedł?